Cześć, dzień dobry, witam Was ponownie. Um, konik już przyjechał, um, bo nie miałam czasu wcześniej czegoś nagrać, wiecie, emocje i tak dalej. Więc y, dogrywam Wam teraz ten początek. Wpadajcie na Instagrama, jeżeli chcecie widzieć go codziennie. Um, no i zaraz będziecie mieć przebitkę, jak wychodzi z przyczepy. Ogólnie powiem Wam tak, um, zresztą zobaczycie sami, jak on się tam zachowywał na padoku.
Też podplątane. Czekaj, gdzie aparat włączę tylko.
Co to za specjalista przyjechał, to zobaczymy.
Szymon, tam bądź!
Nie, on będzie z tej strony wychodził. Staj.
Tu mam stać? Dobrze, stój, tam jest dobrze.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jeszcze takiej publiczności to nie mieliśmy. Tak, trzeba było uprzedzić, bo to trochę to...
No i skak skakać już widzę.
Właśnie. Śliczny.
Od razu możemy tam kręcić, żeby...
A, pomalutku.
Wiesz to złap.
No uwaga, żebym na was nie... No to się przesuniemy. Dobra.
Eee, spokojnie. Pięknie.
E, tam na padok od razu chyba go wrzucimy.
Tak, tak, już otwieram.
Tak, od razu do koni? No ostatnio go tak wrzuciliśmy, on się fajnie zasymilował, bo to jest też osiemnastoletni.
Ale tutaj, tutaj są...
A chodźcie.
Nie, muszę się zapoznać. O, Ajsza, Ajsza to jest.
Tam kawałek dalej na ten.
Jak uciekam, bój się.
Jezu, a one są ciekawe.
Tata, taczkę jakąś masz?
Co?
Taczkę.
Co?
Potrzebna taczka. Tak?
No i nie wychodzą.
O ja, jak biegną do niego.
One będą go wąchać teraz, ale jako tako nie są trochę nastawione bardziej ciekawsko.
Żeby państwa też nie...
Jak drzewo.
Yy, to nie wiem.
Tak, tak,
Jakąś taczkę, no co wam będziemy na ziemię sypać, no.
Idą se za... On ma ich gdzieś.
Bo on nie jest kopiący ani nic, więc
Ale no, ale on w ogóle...
teraz długo stał.
Ale ona tak samo na tym tego. One są ciekawskie bardziej niż takie konie.
Tak, my go ostatnio też puściliśmy od razu, wiesz, na padok, bo jak nie ma koni jakichś kopiących czy coś, to się nie martwię, nie?
Nie, nie, absolutnie. Ja bym jakbym miała tutaj jakiś...
Gorzej jakby były jakieś takie typowo atakujące.
Będą za nim łazić teraz, on ma je gdzieś. Wyszedł generalnie, ale...
Chodź no.
Trochę jest brudny na nosie, no bo mówię, no ja go prałam dzisiaj, czyściłam, a...
Ja Filip. Chodź.
Ej, amigo. Nie, nic, uszy kulił, ale...
No, na pewno.
No tak, wała kolejny, ale on jest śliczny, naprawdę.
No, jeszcze długo.
Jeszcze długo. Na razie przyjechał taki inny koń. Taki mały to będzie ten, ten, ten czarny.
Już go nie gonię, tak on nie chce z nami za bardzo.
Ten czarny, wiesz?
No, aj.
Chodź tutaj sobie wejdziesz.
Aj. Tam są pokrywy.
Chyba odpuszczę mu za...
No ale nie opadnie.
Chciałam go wykąpać wczoraj, ale w sumie był taki wiatr i mówię, no nie kąpię go, bo bez sensu, żebym go kąpała w to zimno. O Jezu.
Gdzie nie ma
Tak.
No muszą się przyzwyczaić do siebie, no niestety.
Tak.
Czy on to raczej na, ani nie podszedł, nie powąchać, ani nic, tylko tak od razu wszedł.
Ale tak jak, ale tak jak mówiłaś, jest do koni wycofany bardziej.
No, bardziej...
Co, Jeżyczku? No on jest taki sam, mówię.
No.
Bardzo ładnie umoszczony.
No, bardzo.
No.
Przyjechać, ale nie mógł wsiąść tutaj.
Um, on jest generalnie taki, um, z tego co widzę, że za bardzo do koni nie. Um, raczej jak one próbują nawet podejść, czy się tam zaprzyjaźnić, że tak powiem, no to on ucieka. Um, I raczej jest takim y, indywidualistą jakby, więc on sobie, no zobaczymy, może się tak przyzwyczai, że, że nie będzie problemu mm, z tym, żeby się tam wąchały, czy podchodziły do siebie, ale na razie to on raczej tak ucieka od nich. Ale nie kopią się, nie gryzą, więc fajnie pod tym względem. Jedynie Amigo go trochę próbuje przeganiać, no bo wiecie, oba wałachy, jedna klacz, no to <laughs> jakaś taka mała rywalizacja chyba między nimi jest, aczkolwiek nie wiem, nie jestem w stanie stwierdzić. My teraz szykujemy im już jedzonko na wieczór, mamy szesnastą. E, szykujemy to jedzonko i, i będziemy mm, zwijać. Mm, tutaj jest babka płesznik, jeszcze już ostatni dzień e, dajemy dla Aishi i Amigo. Wyjmę tą łyżeczkę. Ja Wam pokażę może, co przyjechało razem z koniem. No bo jak niektórzy wiecie, może nie wiecie, on na razie jest w takiej jakby dzierżawie, ale potem jeżeli się domek nasz sprawdzi, to, to zostanie u nas już na zawsze. I tak, przyjechało z nim M S M i witaminka C.
Um, o głowie z napierśnikiem. Takie anatomiczne. Um, Co tam jeszcze z nim przyjechało? A, e, lizawka solna. E, Marcheweczki, jakieś tam parę marchewek było. E, tutaj takie jakieś kosmetyki. Mm, coś na grudę, coś na strzałki. O Boże, przepraszam. Jakieś tam mm, te, no, gumeczki i Horslips, ale Horslixa wsadziłam tutaj i chyba znajdę mu inne miejsce jednak, bo tu jest ciężko dostępny. Więc tak, Horslips jeszcze. Dobra. I co tam jeszcze z nim przyjechało? A, y, tam wisi maska, suszy się, bo była prana. A tutaj są jeszcze szczotki, też były prane, więc też się suszą. No, więc to z nim przyjechało. A i popręg, bo on <laughs> podobno jest taki dosyć niewymiarowy, więc... A, jeszcze, jeszcze wiadereczko. No, więc to przyjechało z koniem. No i ten popręg. A ja wam jeszcze pokażę, co my szykujemy dla niego tam dalej. Um, jak tam idzie?
Dobrze.
Drzwi takie jakieś krzywe są. <laughs> No. Tutaj będzie tymczasowy boksik, bo będziemy dobudowywać tu. Więc no. Siano przyjechało i jeszcze musimy je upchać tam wyżej, <laughs> bo jest boks amigo zawalony. No. A my, ja ten zaraz idę właśnie po wrzątek, zaleję im tą babkę płasznik. I tutaj e, jeszcze wysłodki się moczą. No. Suplementy. I będzie kolacyjka. Idę z wodą. Ja wam ogólnie powiem, że dzisiaj to tak kompletnie wszystko na wariata żeśmy robili. Ja byłam cała zdruzgotana. <laughs> Nie wiedziałam, jak się nazywam. Już każdy coś do mnie mówił. Tyle ludzi się u nas zebrało, że szok. E, przyszła rodzinka. Zalewam. Trochę do wysłodek dodam, żeby się szybciej rozrobiły. No i cała praktycznie rodzina przyszła go tylko zobaczyć. I, i wszyscy tak stali. Ten koń wyszedł. Powiem wam szczerze, że ładnie wyszedł z przyczepy. Yy, ładnie wyszedł z przyczepy. No i generalnie jest bardzo grzeczny, więc fajnie. Ale mówię, ja byłam dzisiaj po prostu kłębkiem nerwów i, i dalej jestem. W sumie jeszcze te emocje ze mnie dopiero co opadają, ale uwierzcie, nie byłam w stanie wa- do was nic mówić, bo ja się cała <laughs> trzęsłam z tego wszystkiego i sama nie wiedziałam, co gadam. Yy, także no tak działa <laughs> na mnie przyjazd konia. Yy, generalnie cała w skowronkach i, i cała podekscytowana i gadam tak szybko wtedy i nie wiem, co mówię i wiecie, no taka jestem trochę chaotyczna, jak się stresuję czymś czy coś. Dobra.
Idę to odłożyć. Teraz mam chwilkę czasu, dosłownie chwilkę, więc troszeczkę wam coś powiem. Generalnie on, jak mówiłam, nie wiem czy mówiłam, już mówię, jestem strasznie zakręcona. On był, jest aktualnie w takiej dzierżawie jakby i potem zostanie u nas na stałe, jeżeli się Tomek sprawdzi. Mam nadzieję, że się sprawdzi, no bo my co chcemy jednak dla tych kopytnych jak najlepiej, one są zawsze na pierwszym miejscu. Więc myślę, że zostanie, no. Po to go, bo go chciałam tutaj do nas sprowadzić, żeby już, już go mieć. Nie lubię bardzo się... Więc tak, ogólnie to on, jego właściciele przyjechali do nas tydzień temu, żeby porozmawiać, zobaczyć okolice i tak dalej, warunki. No i on już tutaj jest, więc ekspresowo, ale w sumie z Siwym podobnie było, bo jakoś tak wszystko szybko nam leci. No i teraz ten boks też na wariata w sumie, bo mia- mieliśmy dobudowywać, ale wiecie, akcja z tym wirusem się tak potoczyła, jak, <laughs> tak, a nie inaczej, więc byliśmy troszeczkę... Hmm, stanęliśmy trochę w miejscu przez to i, i teraz ten boks to tutaj był kiedyś garaż, jest przerobiony, dach jest zrobiony praktycznie od zera, bo były przyświty, były dziury, więc zrobiliśmy ten dach. No i teraz jeszcze drzwi i jeszcze tam w środku odgrodzić kawałkiem, bo tam taki jest słup jakby od komina i nie chcemy po prostu, żeby on tam podchodził. Ten komin nie działa już w sensie, żeby nie było, że gorąco czy coś, ale po prostu nie chcemy, że tak, żeby były takie zaułki, w które mógłby wejść, czy tam gdzieś się otrzeć, więc po prostu zabudujemy tam ten kawałek, ale boks jest ogólnie generalnie dosyć spory i miejmy nadzieję, że on się tutaj naprawdę fajnie zaklimatyzuje. Na razie jest grzeczny, ja zaraz wam w ogóle pokażę go, bo pewnie nie chcecie słuchać ciągle jak ja gadam, ani widzieć konia, więc może do konkretów przejdę. On nazywa się Jurand, ma szesnaście lat w październiku. Jest S P. No i co tam wam jeszcze mogę o nim powiedzieć więcej? No chyba to jest wystarczające, wystarczające info dla was, więc no.
<laughs> Ja sobie tu obserwuję. Jurka nie widać. A, gdzieś tam jest. A jest, widać. Chłopaczyna, idę dać mu marchewę zara. <laughs> Jak się spogląda.
Dzień dobry. Chcesz? Masz. O, całą. Całą żeś zjadł. Całą, tak. Pozostaw. No co, jeszcze byś chciał? A nie? Ale jesteś cudowny. Mhm. Mhm. No, tak, tak.
Gdzie jeszcze to jesz? Zaraz będzie chodził za mną. <laughs>
Tak, marcheweczkę dostałem. Śliczny jestem.
Co tam chcesz jeszcze? <laughs> Podchodzisz.
Albo łeb do góry brał, albo mi uciekał.
Ta, amigo czasami tak ma.
Jurek. Chodź, Jurek, chodź.
<laughs> Jurek. Dobra, więc no, kochani moi, moi mili, ja jeszcze wam coś potem może dogram. Mm, ale ogólnie to jeszcze chyba będę z wami żegnać i jutro, jutro jest pierwszy dzień jego, więc też nagram vloga z tego dnia. Zobaczycie wszystko bardziej obszernie. Dzisiaj to po prostu jak przyjechał, jak tutaj mniej więcej sobie łazi. On no ucieka od koni, nie chce za bardzo, żeby podchodziły do niego, a raczej sobie idzie tam gdzieś dalej. E, więc ja dzisiaj mam naprawdę dużo biegani-, bieganiny, więc ja kończę, bo nie mam nawet <laughs> kiedy za bardzo z wami pogadać, ani czegokolwiek pokazać, więc jutro na spokojnie będzie ten pierwszy dzień, kiedy on się będzie klimatyzował, więc jutro wam coś na pewno jeszcze tutaj dogram na tego YouTube'a. Po prostu super. Fajny jest, bardzo fajny konik. Zobaczymy, jak będzie dalej, ale myślę, że będziemy zadowoleni. To jest taki grzeczny, raczej misiowaty. Fajny, fajny. Dobra, no to co? Pamiętajcie o subskrypcji, no bo wiecie, no motywacja to jest ogromna dla mnie. E, lajki, e, znaczy no, e, łapki w górę, a nie w dół. Chyba że wam się faktycznie nie podoba, no to wtedy dobra, dobra. E, <laughs> no i zapraszam was do kolejnego. Cześć!